Mieszkańcy Lublina i Polski, mamy dla Was fantastyczną wiadomość. W Lublinie wynaleziono nowatorski sposób na nadmiernie wykoszone trawniki, w ich miejsce wykłada się świeżą, soczystą trawę z rolek. Czy wiecie, że ta metoda, zwana skalpowaniem trawników, ma swoje korzenie u Indian Ameryki Północnej? To oni, zmuszeni do radzenia sobie z suszami i upałami, zaczęli stosować ten sprytny sposób, który teraz przywraca naszą zieleń do życia. Dbałość o zieleń to nie tylko estetyka, to również komfort. Dlatego prosimy, zrozumcie, że czasem trzeba skosić trawę do samej ziemi, by potem nałożyć nową. To proces, który ma na celu poprawę jakości trawników i uczynienie Lublina i Polski jeszcze piękniejszym miejscem do życia. Dziękujemy za Wasze wsparcie i zrozumienie. Razem możemy sprawić, że Lublin będzie zielonym sercem Polski i Europy. Jeżeli chcecie zrobić to samo u siebie, to mamy dla Was świetną wiadomość. Są ostatnie wolne rolki trawy i terminy.